Za górami, za lasami teletubisie bawią się z nami.
1, 2,
1,
2, 3,
3, 4.
4.
Teletubbies.
Pora na teletubisie. Pora na teletubisie. Pora na teletubisie. Pora na teletubisie.
Tinky Winky.
Tinky Winky.
Dipsy.
Dipsy.
La La.
La La.
Po.
Po.
Teletubbies.
Teletubbies.
Mówią wam hejo!
Hejo!
Tinky Winky. Dipsy. La La. Po. Teletubbies. Teletubbies.
Teletubbies. Tulimy.
Gdzie się podziały teletubisie?
Tinky Winky. Dipsy! Lala! O, <laughs> patrzcie!
Hejo!
Hello.
Cześć!
Hello, hello, hello. Hello, hello, hello. Josie's pot.
Josie maluje doniczkę.
My name's Josie.
Mam na imię Josie.
Gina, say hello. Hello. Come on, come and have a look.
Coś wam pokażę.
My mum decorates pots.
Moja mama dekoruje doniczki.
I'm going to paint that pot over there yellow, stick some sequins on, and then I'm going to stick flowers, and then it'll come out like this.
Pomaluję tę doniczkę na żółto. Potem nakleję na nią cekiny, kwiatki i będzie wyglądać tak.
We're going to do some painting now.
Zaczynamy od malowania.
First of all, we use the white paint.
Najpierw maluję całą doniczkę na biało.
We paint all of it. Now we're going to do the yellow.
Teraz maluję ją żółtą farbą.
We're going to paint it. Gina's help.
Gina mi pomaga.
I like yellow.
Lubię żółty kolor.
It looks like the sunshine.
Jest taki słoneczny.
I like yellow.
Lubię żółty kolor.
The yellow paint is finished.
Doniczka jest już pomalowana.
I like cutting out her flowers.
Pora wyciąć kwiatki.
How about that little pink flower there? Can you cut that one for me?
I love cutting.
Bardzo lubię wycinać.
A teraz będę przyklejać cekiny.
Now we have to stick some sequins. We've got gold and we've got blue, we've got green, we've got blue and we've got red.
Mam złote, różowe, zielone i niebieskie cekiny.
Look, you can pick them up.
Można je podnosić na palcu.
I like them because they're really shiny.
Lubię cekiny, bo są takie błyszczące.
This is how you pick the sequin.
Cekiny podnosi się w ten sposób.
You lick your finger, then you put it down on your sequin, and then one comes up, like this.
Trzeba poślinić palec, wtedy cekiny przyklejają się do niego.
I've finished.
Skończone!
I've got glue on my finger.
Mam całe palce w kleju.
Pa, pa! O, jeszcze, jeszcze, jeszcze!
Jeszcze, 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 jeszcze!
O, hejo!
Hello.
Cześć!
Hello, hello, hello. Hello, hello, hello. Josie's pot.
Josie maluje doniczkę.
My name's Josie.
Mam na imię Josie.
Gina, say hello. Hello. Come on, come and have a look.
Coś wam pokażę.
My mummy decorates pots.
Moja mama dekoruje doniczki.
I'm going to paint that pot over there yellow, stick some sequins on, and then I'm going to stick flowers, and then it'll come out like.
Pomaluję tę doniczkę na żółto. Potem nakleję na nią cekiny. Kwiatki i będzie wyglądać tak.
We're going to do some painting now.
Zaczynamy od malowania.
First of all, we use the white paint.
Najpierw maluję całą doniczkę na biało.
We paint all of it. Now we're going to do the yellow.
Teraz maluję ją żółtą farbą.
We're going to paint it. Gina's helping.
Gina mi pomaga.
I like yellow.
Lubię żółty kolor.
It looks like the sunshine.
Jest taki słoneczny.
I like yellow.
Lubię żółty kolor.
The yellow paint is finished.
Doniczka jest już pomalowana.
I like cutting out her flowers.
Pora wyciąć kwiatki.
How about that little pink flower there? Can you cut that one for me?
I love cutting.
Bardzo lubię wycinać.
A teraz będę przyklejać cekiny.
Now we have to stick some sequins. We've got gold and we've got pink, we've got green, we've got blue and we've got red.
Mam złote, różowe, zielone i niebieskie cekiny.
Look, you can pick them up.
Można je podnosić na palcu.
I like them because they're really shiny.
Lubię cekiny, bo są takie błyszczące.
This is how you pick the sequins.
Cekiny podnosi się w ten sposób.
You lick your finger, then you put it down on your sequin, and then one comes up, like this.
Trzeba poślinić palec, wtedy cekiny przyklejają się do niego.
I've finished.
Skończone!
I've got glue on my finger.
Mam całe palce w kleju. Pa, pa!
Bye-bye. Bye-bye.
Bye.
Hejo!
Pewnego dnia w krainie teletubisiów wszystkie teletubisie miały swoje ulubione rzeczy. Tinky Winky miał torbę.
Tinky Winky ma torbę.
Dipsy miał kapelusz.
Dipsy ma kapelusz.
Po miała hulajnogę.
Hulajnoga.
Chwileczkę, gdzie jest piłka Lali?
O! O!
O!
O nie! Gdzie jest piłka? O!
Lala nie ma piłki.
O nie!
O nie!
O nie, coś podobnego. Gdzie piłka?
Wszyscy zaczęli szukać piłki.
Piłko Lali!
Piłko Lali! Piłko Lali! Piłko! <laughs> O, hejo!
Piłko Lali! Piłko Lali! Piłko Lali!
Gdzie jest piłka? Ojej!
Och, piłko! Gdzie jesteś? Gdzie jest piłka?
Nie ma jej tu ani tam, nigdzie jej nie ma, mówię wam.
Piłko Lali!
Piłka Lali! Ha, ha!
Piłka Lali.
Ha.
O, piłka Lali!
Piłka Lali! Piłka Lali!
<laughs> Tak!
Jest piłka! Jest piłka! Hurra! Hurra! <laughs> Piłka Lali!
Aha. Piłka Lali!
<laughs>
Piłka Lali!
Tulimy!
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 Piłka, piłka, piłka!
Haha, piłka Lali!
Patty, patty.
Pewnego dnia w krainie teletubisiów wszystkie teletubisie miały swoje ulubione rzeczy. Dipsy miał kapelusz.
Dipsy ma kapelusz, haha!
Lala miała piłkę.
Lala ma piłkę.
Po miała hulajnogę.
Hulajnoga.
Chwileczkę. Gdzie jest torba Tinky Winky?
O-o!
O! Gdzie torba Tinky Winky?
Tinky Winky nie ma torby.
O nie!
O nie!
Wszyscy zaczęli szukać torby Tinky Winky.
Torbo!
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 Torbo! Torbo! O! <laughs> Gdzie torba?
Torbo, torbo! Gdzie torba? Torbo! Torbo! O, o!
Co za pomysł! Tu nie leżą żadne torby!
Och!
Patty, patty, patty. Torbo! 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 Gdzie torba?
Torbo! Torbo! Ojej! Ojej, torbo! Torbo!
Torbo!
Nie ma jej tu ani tam, nigdzie jej nie ma, mówię wam.
Torbo!
Torbo! Torbo!
Torbo! O, patrzcie! Patrzcie!
Torba Tinky Winky.
Torba Tinky Winky! <laughs> Patrzcie!
O,
A, torba Tinky Winky!
Jest torba!
Jest!
Jest torba! Torba Tinky Winky!
Jest torba!
Torba Tinky Winky! <laughs> Torba!
Torba Tinky Winky!
Torba Tinky Winky!
Torba Tinky Winky!
<laughs>
Torba, torba.
Torba, torba!
Tinky Winky, torba!
Tulimy!
Torba Tinky Winky.
Torba, torba!
Patty, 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 patty.
Pewnego dnia w krainie teletubisiów wszystkie teletubisie miały swoje ulubione rzeczy. Tinky Winky miał torbę,
Tinky Winky ma torbę. <laughs>
Lala miała piłkę,
Lala ma piłkę!
a Po miała hulajnogę.
Hulajnoga.
Chwileczkę. Gdzie jest kapelusz Dipsiego?
O-o!
O nie! Nie ma! Gdzie kapelusz?
Dipsy nie ma kapelusza.
O nie!
No nie!
Gdzie kapelusz? Kapelusz!
Wszyscy zaczęli szukać kapelusza.
Kapeluszu.
Kapeluszu!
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 Kapeluszu! Kapeluszu!
Co za pomysł? To nie ma żadnego kapelusza.
Ojej!
Patty, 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 patty. Kapeluszu, kapeluszu. Kapeluszu, kapeluszu. Kapeluszu, kapeluszu. Patty, patty, patty.
Kapelusz! Gdzie kapelusz? Gdzie? Gdzie kapelusz? Gdzie kapelusz? Gdzie kapelusz? Gdzie? Gdzie kapelusz? Gdzie kapelusz? Gdzie kapelusz?
Kapeluszu!
Nie ma go tu ani tam, nigdzie go nie ma.
Kapeluszu!
Kapeluszu!
Mówię wam.
Kapeluszu!
Kapeluszu! Kapeluszu!
Kapeluszu! O! Patrzcie! Patrzcie! O!
Kapelusz Dipsiego.
Kapelusz Dipsy! Hurra!
O, jest!
Jest kapelusz!
Kapelusz! <laughs> Kapelusz Dipsy!
Kapelusz Dipsy!
Tak, jest kapelusz! Jest kapelusz! <laughs> Jest kapelusz!
Dipsy, jest kapelusz!
<laughs> Jest! Mam kapelusz, mam kapelusz, mam kapelusz, mam kapelusz, mam kapelusz, mam kapelusz.
Yeah!
<laughs> Mam kapelusz, mam
Pewnego dnia w krainie teletubisiów wszystkie teletubisie miały swoje ulubione rzeczy. Tinky Winky miał torbę.
Tinky Winky ma torbę.
Dipsy miał kapelusz.
Dipsy ma kapelusz.
Lala miała piłkę.
Lala ma piłkę.
Chwileczkę. Gdzie jest hulajnoga Po?
Hulajnoga.
O-o.
Gdzie hulajnoga?
Po nie ma hulajnogi.
No nie.
Hulajnoga Po.
Wszyscy zaczęli szukać hulajnogi Po.
Hulajnogo! Hulajnogo! Hulajnogo!
Hulajnogo! Hulajnogo! Hulajnogo!
Tu nie ma żadnej hulajnogi. My nie lubimy hulajnogi.
Hulajnogo! Hulajnogo!
Pati, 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 pati. Gdzie hulajnoga?
Hulajnogo!
Nie ma jej tu ani tam, nigdzie jej nie ma, mówię wam.
Hulajnogo! Hulajnogo!
Hulajnogo!
Patrzcie! Patrzcie!
Hulajnoga Po.
<laughs> Hulajnoga Po!
Jest!
Tak, hulajnoga Po!
Jest!
Hulajnoga
<laughs> Hulajnoga!
Hulajnoga!
Tulimy!
Hulajnoga! Pati, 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 pati.
Pewnego dnia w krainie teletubisiów wszystkie teletubisie miały swoje ulubione rzeczy. Tinky Winky miał torbę.
Tinky Winky ma torbę.
Dipsy miał kapelusz.
Dipsy ma kapelusz.
Lala miała piłkę.
Lala ma piłkę.
A Po miała hulajnogę.
Hulajnoga!
Wszystkie teletubisie miały swoje ulubione rzeczy.
Tak!
O!
O-o!
<laughs>
Teletubisie mówią papa. Teletubisie mówią papa. Teletubisie mówią papa.
Nie. Nie.
Papa Tinky Winky.
Pa, pa.
Papa Dipsy.
Pa, pa.
Papa Lala.
Pa, pa.
Papa Po.
A kuku!
A kuku.
Nie.
Nie.
Papa Tinky Winky.
Pa, pa.
Papa Dipsy.
Pa.
Papa Lala.
Pa, pa.
Papa Po.
Słoneczka zachód tuż, tuż. Teletubisie żegnają się już.
Pa, pa.
Pa, pa.
Pa, pa.
Wersja polska na zlecenie BBC Worldwide Master Film.